Magnificencjo, Szanowni Państwo, drodzy studenci. Serdecznie dziękuję za zaproszenie na organizowaną przez Uniwersytet Śląski w Cieszynie konferencję pod tytułem 20 lat obywatelstwa europejskiego – Europa bliżej nas. Niestety nie mogę osobiście uczestniczyć w tym wydarzeniu, dlatego też tą drogą z siedziby Parlamentu Europejskiego w Brukseli chciałabym podziękować organizatorom tego spotkania za wysiłek włożony w organizację przedsięwzięcia, którego celem jest dialog na temat europejskiego obywatelstwa i naszego miejsca w zjednoczonej Europie. Cieszę się, że młodzi ludzie tak aktywnie zajmują się zagadnieniami związanymi z europejską integracją. Tym bardziej, że przecież kilka dni temu minęło już 9 lat od naszej akcesji do Unii Europejskiej, czyli prawie dekada. W tym roku mija również 20 lat od ustanowienia obywatelstwa unijnego wprowadzonego traktatem z Maastricht w 1993 roku. Jest to więc znakomity moment na odrobinę refleksji i zadumy nad przeszłością i przyszłością Unii Europejskiej. Mam nadzieję, że dzisiejsza konferencja będzie również miejscem owocnych debat i dyskusji na te ważne tematy. Ja również na prośbę organizatorów chciałabym przekazać Państwu kilka uwag na temat tożsamości europejskiej, zagadnienia, z którym dzięki mojej pracy poselskiej stykam się na co dzień już od 9 lat. Od wielu lat jestem więc świadkiem zmian w procesie kształtowania się europejskiej tożsamości. Z całą pewnością to dynamiczny proces, na który wpływa wiele czynników. Dziś tożsamość europejska jest wciąż w fazie kształtowania się w wyniku rozwoju integracji europejskiej, otwartości granic czy też ewolucji więzi międzynarodowych również w Polsce, która jest relatywnie młodym członkiem struktur europejskich. Od lat spotykam się w niemalże każdy weekend z mieszkańcami naszego regionu i niezwykle cieszy mnie, że coraz więcej wiedzą oni o Unii Europejskiej, coraz aktywniej biorą udział w inicjatywach i projektach organizowanych przez unijne struktury i coraz lepiej odnajdują się w jednoczącej się Europie. Moim zdaniem to właśnie klucz do zrozumienia tego zagadnienia. Tożsamość europejska to z pewnością coś znacznie więcej niż miejsce urodzenia w kraju należącym do Unii Europejskiej. Na pewno nie zastępuje ono tożsamości narodowej, ani w żaden sposób nie chce z nią konkurować. Najlepszym tego wyrazem jest unijne motto Zjednoczeni w różnorodności, oddające sens i specyfikę tożsamości europejskiej.
Pokazuje to również fakt wyłączenia artykułu dotyczącego symboli Unii Europejskiej z Traktatu Lizbońskiego, a jednak flaga z 12 gwiazdkami na niebieskim tle czy hymn pochodzący z Ody do radości z 9. Symfonii Ludwika van Beethovena, choć pozostają nieformalnymi symbolami Unii Europejskiej, nie utraciły swoistego charakteru nośników uniwersalnych wartości, na których opiera się wspólnota, czyli m.in. poszanowanie godności ludzkiej, praw człowieka, wolności, demokracji i równości. A jednak w kontekście aktualnych ekonomicznych i społecznych problemów w Unii Europejskiej przed europejską tożsamością stoi wiele wyzwań. Szanowni Państwo, drodzy studenci, to również wyzwanie dla Was. Z pewnością czekają Was poszukiwania odpowiedzi na pytanie, kim jestem i kim chcę być w zjednoczonej Europie. Każdy z nas musi znaleźć odpowiedź na to pytanie. Według najnowszych statystyk Unia Europejska liczy już ponad 500 milionów mieszkańców. Każda z tych osób, niezależnie od tego, czy ma obywatelstwo polskie, czeskie, niemieckie, otrzymuje również automatycznie obywatelstwo Unii Europejskiej i dzięki temu otrzymuje dodatkowy zestaw praw obejmujący m.in. swobodę przemieszczania się i przebywania na terytorium innego państwa członkowskiego. Choć oczywiście obywatelstwo Unii Europejskiej nie jest odnotowane w żadnym dokumencie, ma bardzo praktyczny wymiar i ułatwia życie w jednoczącej się Europie. Wiedząc, że prawa i przywileje związane z europejskim obywatelstwem sprzyjają kształtowaniu poczucia tożsamości i przynależności europejskiej, Parlament ogłosił rok 2013 Europejskim Rokiem Obywateli. W tym czasie prace unijnych instytucji koncentrować się będą na informowaniu o prawach przysługującym wszystkim obywatelom Unii. Niestety wciąż wielu z nich nie ma wystarczającej wiedzy o tym, w jaki sposób mogą rzeczywiście skorzystać w praktyce z przysługujących im praw związanych chociażby z zamieszkaniem, pracą, prowadzeniem firmy czy studiami w innym państwie członkowskim. Dlatego też zaplanowano liczne akcje i kampanie informacyjne, konsultacje społeczne, konferencje i wystawy, zarówno na szczeblu europejskim, jak i krajowym oraz lokalnym. Wyzwaniem w trakcie Europejskiego Roku Obywateli będzie również zachęcenie do bardziej aktywnego udziału w forach i akcjach obywatelskich dotyczących polityki i zagadnień unijnych, chociażby poprzez udział w konsultacjach publicznych lub głosowania i kandydowania w wyborach lokalnych i do Parlamentu Europejskiego.
Bez wątpienia ponad 500 milionów obywateli to ogromny potencjał, ale też ogromna różnorodność. Wzajemne zrozumienie pomiędzy obywatelami Unii oraz umacniania więzi między nimi i Unią Europejską jest jednym z kluczowych elementów budowania europejskiej tożsamości. Mam nadzieję, że inicjatywa, jaką jest Europejski Rok Obywatelski, przybliży każdemu z obywateli Unię Europejską, tak by miał poczucie, że jest w centrum jej zainteresowania. Przed kilkoma miesiącami przewodniczący Komisji Europejskiej José Manuel Barroso w swoim wystąpieniu na temat kondycji Unii Europejskiej podkreślił konieczność jedności państw członkowskich Unii Europejskiej, porównując je do statku w samym środku sztormu. Bez niej osamotnieni członkowie Europy nie są już w stanie sterować kursem zdarzeń. Ja również wierzę w konieczność silnej współpracy między wszystkimi krajami Unii Europejskiej i działania na rzecz promowania jedności w różnorodności, bo zdaję sobie sprawę, że wielkie nadzieje pokładają w Unii Europejskiej nie tylko unijni urzędnicy, ale też mieszkańcy wspólnoty. Szanowni Państwo, nie sposób w tak krótkim czasie opowiedzieć o wszystkich aspektach tożsamości europejskiej. Mam nadzieję, że uda się to Państwu w trakcie dzisiejszego spotkania. Raz jeszcze życzę owocnych debat i dyskusji i pozdrawiam wszystkich Państwa bardzo serdecznie z Brukseli. Małgorzata Handzlik, poseł do Parlamentu Europejskiego.